Czy tam trzech kamer, dobra. Ryby! Moje drogie ryby. Skupić sobie się. Rybki, rybki. Wrzesień. Miłość. Praca. Oj, coś mi tu wypadło. I zdrowie. Rybeczki, uważajcie trochę w tej pracy może, dobra? Bo to mi się rzuciło w oczy. Mm. Bo słuchajcie, jeżeli chodzi o pracę, możecie wdać się w konflikty. No, to są konflikty międzyludzkie. Będzie nad wami coś takiego jak kontrola. Bez względu na to, jaki macie zawód, bo karty pokazały takie coś jak kontroler. Przychodzi kontrola z zewnątrz i zaczyna oceniać, co ja robię. W większości może ta kontrola wypaść negatywnie. Chciałam wam powiedzieć, więc na to uważajcie i uważajcie na relacje międzyludzkie, bo tu wyszedł w cudzysłowie dym. Czyli wojna, kłótnia, sprzeczka kilku osób, w którą się wplączecie. Yy, nie chcę was jakoś tam straszyć, ale to może poskutkować zwolnieniem. Takie mamy karty, więc lepiej cicho. Cicho i siedzieć, pilnować się, nie wchodzić w konflikty. Słuchaj, jeżeli ktoś tam z kimś się pokłócił lub jeden na drugiego doniósł albo powiedział o kimś coś tam, nie musisz, rybko, przekazywać tego dalej. Nie musisz tej, tej osobie wydawać swojej prywatnej opinii na ten temat, dobra? Tego nie rób. Tego nie rób, no bo później możesz polecieć. A jeżeli szykują się faktycznie jakieś kontrole, no bo tak wyszło, to może być jak i kontrola zusu nad, nad rybkami, które mają działalność, jak i kontrola przykładowo kierownika w pracy, działu lub twojej pracy, rybko. Przygotuj się na to. Czyli jest miesiąc, w którym musicie troszkę się postarać i zabłyszczeć, żeby pracę utrzymać, dobra? Żeby ta kontrola wyszła dobrze. Zdrowie? Mamy kartę diety. Głupio to zabrzmi, ale powiem wam tak, nie jedzcie za dużo, bo możecie zacząć tyć w tym miesiącu, gromadzić wodę. Um, wyszły też karty alergii, ale alergii skórnych. Czyli mogą wam zacząć jakieś dziwne rzeczy wychodzić na skórze. A ja wam wspomnę, mówiłam o diecie przed chwilą. To będzie pochodziło z jedzenia. Czyli to raczej będą jakieś alergie pokarmowe, wy będziecie szukali powodu swojej wysypki, swojej pogorszonej jakości skóry, a chodzić będzie tak naprawdę o jedzenie i tutaj macie szukać y, odpowiedzi. Chcę wam też powiedzieć, że to jest karta, bo mam tutaj kartę, mamy księżyc i pazia pucharów, to w ogóle nie jest zdrowie, bo to jest karta, która mówi zajdę w ciążę. Dobrze, jak jakaś tutaj jest rybka, która nie jest pewna, a chciałaby zostać mamą, to mam dla takiej rybki fajną informację, ponieważ mówię, że zajdzie w ciążę. No.